Siema, siema, jestem Majster, witam was w kolejnym odcinku na wspólnym kanale. Jesteśmy bez korka, mieliśmy razem nagrywać, ale mi film nie wyszedł, on nagrał, więc e, nagrywam to dwudziesty raz. E, sorry za to logo, no i ogólnie dzisiaj będziemy komentowali Vito feat Bella, no zaczynamy. Te balony w tle to są tak potrzebne jak ta cała piosenka, naprawdę.
Od kilku lat na dobrej fali.
O, sugeruje, że jest na dobrej fali, że ma dużo kasy, że... No, że ma dużo widowni, dobra, nieważne.
Jesteśmy razem z naszymi fanami. To od was płynie czysta energia, która pozwala nam sięgać sedna. W drodze na szczyt, ej, pełno hejterów, lecz nam nie robi to żadnego problemu. Już nas nie bolą wasze złe słowa. Z nami jest super, sam się przekonaj.
Gdzie wy tu widzicie tsunami? To, że Bella pluje tu y, śliną swoją, to nie znaczy, że tu jest tsunami, no naprawdę, no. Boję się, że mi film za to zawieszą.
Staraj się w życiu spełniać marzenia, ciągle na lepsze swe życie zmieniać. Zarażaj wszystkich wokół radością, nie poddaj się, ej, stale idź pod prąd.
Ale czemu mam iść pod prąd, a nie ułatwiać sobie, no? Vito, zrozum to, że to tak nie działa. Każdy sobie chce ułatwiać, a nie utrudniać, no.
Rób zawsze swoje, nie patrz na innych. Rób zawsze swoje, bo jesteś silny, ej, ej.
O, pięknie. Piękna tu minka, jak widać, piękna minka. No, lecimy dalej. O, pięknie, zwalił się, patrzcie. Czekajcie, tu y, damy, tu jest, no dobra, patrzcie. <laughs> Prawie by się zwalił. Dobra, od skali jeden do dziesięciu daję pięć albo cztery na dziesięć, bo to jest ich pierwsza piosenka. Nie wiem, czy będą, będzie więcej, ale pewnie nie. E, to by, to by było na tyle, do usłyszenia, nara.